Witam po przerwie. Ostatni goście w dzisiejszym programie z sportów rowerowych. Przenosimy się teraz na sporty wodne, bo Szczecin jest pięknie okalany akwenami wodnymi i warto z tego korzystać i myślę, że coraz więcej mieszkańców naszego miasta to docenia. W związku z tym porozmawiamy sobie o wakacjach pod żaglami i nie tylko z moimi dzisiejszymi gośćmi, a są nimi pani Monika Kałłas z Centrum Żeglarskiego. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Pan Jerzy Szwoch, kapitan Daru Szczecina. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Oraz pan Tomasz Owsik Kozłowski, rzecznik prasowy Żeglugi Szczecińskiej. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
No właśnie, dużo <laughs> będzie się działo, mamy dużo tematów, bo każdy pewnie coś ciekawego ze sobą tutaj przyniósł. Pani Moniko, może zaczniemy od tego, co Centrum Żeglarskie przygotowało na ten okres wakacyjny, bo na pewno jest dużo kursów, pewno, pewnie jakieś półkolonie i dla dzieci.
Tak.
Co się będzie działo?
Dzieje się bardzo dużo. W tym roku mamy sześć turnusów półkolonii publicznych dla każdego z miasta i także dla dzieci, które już teraz uczą się u nas żeglarstwa w centrum. Na przykład już teraz od poniedziałku rusza pierwszy nasz turnus. Mamy bardzo bogaty program. Dzieciaki będą stawiać te takie, które mają swój pierwszy kontakt dopiero z żeglarstwem, stawiają swoje pierwsze kroki na wodzie. Będą się uczyły pływać na optymistach, będą mogły skorzystać z kajaków, z innych, z innego sprzętu wodnego. Na przykład mamy te bardzo takie fajne jachty, dezety, które są prawdziwym wyzwaniem dla młodych adeptów żeglarstwa, ponieważ wymagają takiej współpracy, równego wiosłowania, ponieważ są to jachty wiosłowe. Co jeszcze? Zawsze przewidujemy szereg różnych gier i zabaw na lądzie. Jesteśmy gotowi na każdą pogodę. <laughs> Poza tym mamy jeszcze półkolonie sportowe dla dzieci, które są już trochę zaprawione w boju i chodzą do nas do sekcji regatowych. Będą miały okazję poćwiczyć także w wakacje swoje umiejętności, potrenować do zawodów, które ciągle się odbywają. Do tego mamy bardzo dużo obozów żeglarskich, obóz, który teraz już właściwie jutro już się kończy. Obóz skiperowy, po, dzieciaki pływały po Jeziorze Dąbie, po Zalewie Szczecińskim. Dostaliśmy ostatnio telefon od kapitana Jerzego Kaczora, który mówił, że spieszą się do Lubczyny, ponieważ tam jest strefa kibica i dzieciaki koniecznie chcą obejrzeć mecz.
No wiadomo, <laughs> nawet się nie dziwię.
E, tak. E, na przełomie lipca i sierpnia rusza kolejny obóz za kamarkami Zalewu Szczecińskiego.
<laughs>
Jeszcze można się zapisać, są wolne miejsca, także gorąco zachęcam.
To ja się tak podpytam, Pani Moniko, bo mówimy o dzieciach, ale od jakiego wieku takie dzieciaki mogą przychodzić?
Na półkolonie, na półkolonie od siódmego roku życia do szesnastego, ale tak naprawdę głównie zapisują się dzieci do trzynastego roku życia, a te starsze właśnie zachęcamy do udziału w rejsach, tak, w obozach albo rejsach.
Na, na półkolonie na przykład? Aha, czyli dosyć wcześnie. W obozach. Albo rejsach już.
Tak.
Ale te obozy jak długo trwają? Na, na ile tych dzieciaków się pozbywają rodzice z domu?
Z reguły gdzieś <laughs> dziesięć dni, czasami dwa tygodnie, zależy który, ale generalnie to już jest taka dłuższa wyprawa. Młodzież śpi na jachtach, więc to jest taka połączenie takiego obozu wędrownego i trochę obozu przetrwania. Jest to taka, tak, wymaga takiego trochę wzięcia odpowiedzialności za siebie i za swoją załogę, ponieważ opiekunowie nie są w stanie uczestniczyć non-stop, być ciągle z dzieciakami na łódkach, tylko się zmieniają i asekurują może z, albo z innych łódek, także muszą się wykazać.
Ale myślę, że to jest super przygoda dla takich młodych ludzi. No to na pewno uczy odpowiedzialności.
Tak, zdecydowanie. I tak, to jest taki dobry sposób na oderwanie się od tej codzienności, e, siedzenia przed komputerem, oglądania telewizji, poznania takiego prawdziwego życia marynarza.
No właśnie. Mam nadzieję, że Wi-Fi tam nie ma.
<laughs> Tak. Nie ma, na jeziorze nie ma Wi-Fi.
I bardzo dobrze.
<laughs> A telefony są zabierane na dwadzieścia trzy godziny na dobę, czyli dziennie można spędzić z telefonem godzinę czasu, żeby jednak troszkę zerknąć na fejsika albo zadzwonić do mamy. <laughs>
No i bardzo fajnie, fajnie, super aktywność, bardzo mi się to podoba, naprawdę.
Tak.
Myślę, że ta, dla takich młodych ludzi, nastolatków tego typu wyprawa bardzo dużo daje i bardzo dużo uczy.
Zdecydowanie. Po powrocie to są zupełnie inne dzieci.
To na pewno, także serdecznie polecam.
Tak.
Jeżeli mówimy o rejsach, to myślę, że te, tego tematu najlepiej, najlepiej o tym temacie powie nam kapitan Jerzy Szwoch. Jakie rejsy, co, gdzie można te dzieciaki wysłać, czy rejsy są też dla dorosłych? Co ciekawego tutaj pan przygotował?
Znaczy my jesteśmy taką kontynuacją tego, o czym pani Monika powiedziała, bo tam są obozy dla dzieci do lat szesnastu. My natomiast rejsy morskie organizujemy, znaczy przewidujemy naszych, powiedzmy, załogantów, którzy będą mieli od szesnastego roku wzwyż. I to może być ta młodsza młodzież, może być ta starsza młodzież. Także nie ma tej górnej granicy wieku. Jest ważne to, co jest w środku. Jak ktoś się czuje młodo, to niech się mustruje do nas.
To prawda.
I my chcemy po prostu pokazać. W tym roku rejsy są krótsze organizowane przez nas, jeżeli chodzi o morską działalność. Nie są jakieś tam miesięczne, trzytygodniowe, tylko są osiem dziesięć dni trwają. Zadaniem ich jest pokazanie pracy na jachcie, na przykład dla osób, które chcą gdzieś płynąć sobie na Chorwację albo, no nie wiem, chcą gdzieś popłynąć w jakieś dłuższe rejsy, to mają możliwość u nas zobaczenia, jak wygląda to od podstaw, czyli jak się wsiądzie na jacht, co się robi przed wypłynięciem, potem w trakcie rejsu Jak się ten jacht prowadzi, jak się nim żegluje, załóżmy, jak wyglądają cumowania w portach. Jest dużo różnych szkół żeglarstwa i czasami one nie zdają egzaminu w warunkach morskich. Jest to dobre gdzieś tam na jeziorku, natomiast na morzu nie zawsze.
Troszkę inaczej.
I my to staramy się prostować, pokazać, jak wygląda to faktycznie żeglarstwo, szczególnie od tej strony zachowania bezpieczeństwa, jak nauczyć prawidłowych odruchów, jak na przykład poprowadzić tą taką, no nie mówię rozbudowaną nawigację, ale taką podstawową nawigację w razie czego jak prąd wysiądzie na jachcie i nie ma G P S-a, nie ma komórki. I wtedy się okazuje, że ta jeszcze nawigacja taka już w zasadzie zaprzeszła, bo powoli mapy papierowe wychodzą w ogóle z obiegu, żeglarze jakoś nie lubią ich, żeglarze nawet czasem mają problem z przeniesieniem pozycji wyświetlonej na G P S-ie na mapę. My to staramy się to prostować.
Ale myślę, że warto umieć korzystać z, z takich, że tak powiem, zaprzeszłych narzędzi, bo no, są, są te technologia potrafi być zawodna i niestety trzeba umieć się odnaleźć, szczególnie jak się jest na, na jakimś olbrzymim akwenie wodnym i tak naprawdę nie mamy za bardzo punktu odniesienia, to trzeba się umieć jakoś tam odnaleźć przecież.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. I to właśnie takie coś, co nie wymaga prądu, jest bardzo fajne.
<laughs> No na pewno.
Nie, nie psuje się.
I przydatne, i się nie psuje, dokładnie. Czy fajny też jest pomysł, że te rejsy są takie krótsze, bo, bo myślę, że nie jest łatwo wygospodarować miesiąc urlopu dla takich osób, które kochają żeglarstwo, ale mają gdzieś tam jakąś swoją zawodowe, zawodową pracę. No, miesiąc urlopu, no kto, kto da?
Rodzinę.
No nie wiem, czy są tacy szefowie przychylni wszyscy.
Ale zdarzają się na przykład takie sytuacje, że żona w tajemnicy przed mężem wykupuje dla niego rejs jako niespodziankę. To, y,
A sama zostaje w domu?
A sama zostaje w domu.
<laughs> a są, to jest ciekawe.
Właśnie chciałam najpierw się pozbywa dzieci, a później męża.
Dzieci oddaje, tak jest.
No właśnie. <laughs> Ale nie, my tak naprawdę takie ośmio, ośmiodniowe rejsy to jest, myślę, super rozwiązanie i dzięki temu też łatwiej spopularyzować tę formę aktywności dzięki temu.
Tak. Od, y, od niedawna zresztą mamy też taką y, możliwość y, zaplanowania swojego rejsu samodzielnie. Można wybrać z oferty Centrum Żeglarskiego jacht, kapitana i umówić się na parę dni, dogadać trasę, gdzie, w które konkretnie miejsce moż-, no, można pojechać.
Super.
Także poza tymi zaplanowanymi już z góry, z wyznaczonymi datami i ilością miejsc, można jeszcze coś tam dołożyć do naszej oferty pod takie indywidualne zapotrzebowanie, tak, na marynarza, tak.
Super, fajna, fajna, fajna możliwość. Bardzo modne jest takie teraz dopasowywanie do, do, do potrzeb konkretnej osoby.
Tak.
Panie Tomaszu, jeżeli nie żagle, to co w takim razie? Co jeszcze możemy, z czego możemy jeszcze korzystać podczas tej pięknej pogody, jaką mamy?
To jest chyba rzeczywiście tak, że najpierw dzieciaki idą na półkolonie i obozy, później rodzice idą na rejsy pod żaglami, A tak naprawdę, jeżeli ktoś za bardzo nie ma czasu, a trochę chciałby zobaczyć tego Szczecina od strony wody, i tutaj mówię z pełną świadomością, że te na, nasze malutkie motoróweczki nie mają się co równać z darem Szczecina, <laughs> ale jest to pewien substytut, który świetnie można wykorzystać.
I chata wolna.
Tym bardziej, że motorówki, wypożyczalnia motorówek Żeglugi Szczecińskiej nie wymaga od naszych gości żadnego patentu. To znaczy ten, te silniki tych motorówek są na tyle, ze słabą na tyle mocą, że można rzeczywiście bezpiecznie na taką motorówkę wejść po krótkim przeszkoleniu dotyczącym bezpieczeństwa i tak naprawdę na dwie trzy godziny powędrować sobie właśnie na przykład na jezioro Dąbie, zobaczyć zakątki wodne, bo je także w Szczecinie mamy i tam nie dotrzemy lądem, nie dojedziemy rowerem, nie podjedziemy samochodem pod sam pomost, tylko dostaniemy się kajakiem albo właśnie taką motorówką.
Aha, o super. To prawda.
E, Więc to może być bardzo ciekawy w moim mniemaniu pomysł, nie na dłuższy wypad, tak jak tutaj nasi przyjaciele z Centrum Żeglarskiego polecają, ale na taką jednodniową wycieczkę właśnie od strony wody.
Czyli też super sprawa, nawet po pracy, jak ktoś ma ochotę, jest piękna pogoda, a nie chce siedzieć w domu, to faktycznie te dwie trzy godziny jak najbardziej.
Dokładnie tak. Poza tym no, tam naprawdę niewiele trzeba umieć. Ja wiem, że zazwyczaj spotykamy się z osobami, które obawiają się jednak trochę tego, żeby przesiąść się z tych czterech kółek na wodę i tam sobie manewrować, ale de facto mamy dwa narzędzia, to znaczy kierownicę, która działa dokładnie tak samo jak każda inna kierownica i taką manetkę, czyli mówiąc bardzo kolokwialnie wajchę, przód, jedziemy do przodu, płyniemy do przodu, tył, płyniemy do tyłu, koniec historii.
Tak samo, dobrze wiedzieć. Albo do tyłu. <laughs>
Nie zdarzyło nam się podczas trzech sezonów funkcjonowania wypożyczalni, żeby ktokolwiek miał jakąś nieprzyjemną sytuację na wodzie. Raczej spotykamy się z odpowiedzialnością naszych gości i myślimy, że to naprawdę bardzo fajny pomysł do tego, żeby spędzić sobie jakieś popołudnie w dala od tego zgiełku miasta.
I to serdecznie polecam i polecamy my generalnie, wszyscy tutaj, jak jesteśmy zebrani, bo myślę, że to jest przepiękna forma aktywności, spędzanie czasu nad wodą jest czymś cudownym, szczególnie jak pogoda nam sprzyja. Niestety musimy kończyć, tak jak wiedziałam, że nam ten czas szybko ucieknie, bo każdy miał, miałby coś ciekawego jeszcze pewnie do powiedzenia.
Hmm.
Także dziękuję za dzisiejsze spotkanie i
Dziękujemy.
Dziękujemy.
życzę udanego sezonu żeglarskiego.
Bardzo dziękujemy. <laughs> Dziękujemy serdecznie.
Tak jest.
Moimi gośćmi byli pani Monika Kałłas z Centrum Żeglarskiego, kapitan Jerzy Szwoch, kapitan Daru Szczecina oraz pan Tomasz Owsik Kozłowski, rzecznik prasowy Żeglugi Szczecińskiej. A ja Państwu bardzo dzisiaj dziękuję za spędzony czas i zapraszam na kolejne wydanie programu Galaktyka Pomerania.